Dzień dobry kochani, cześć, z tej strony Piotr Maćkała, pozdrawiam serdecznie z Poznania. Kochani, dzisiaj taki temat związany z naturą języka apokaliptycznego w Biblii. Dlatego, że dopóki nie zrozumiemy języka apokaliptycznego, to jest bardzo specyficzny język, nie zestawimy sobie tych wszystkich wersetów razem, nie przemodlimy tego, nie przemyślimy tego zwyczajnie, nie wczujemy się w tą kulturę semicką, starożytną i będziemy czytać Pismo Święte tak, jakbyśmy dzisiaj wzięli jakąś książkę, no nie wiem, obojętnie jaką, i zaczęli czytać, a Biblia nie jest jedną księgą. Biblia jest zbiorem wielu, kilkudziesięciu ksiąg, które powstały na przestrzeni wielu tysięcy lat i zostały jakby zamknięte 2000 lat temu, więc my naprawdę musimy się pochylić nad tym językiem, żeby dobrze go rozumieć i żeby rozmaitych idiomów semickich, hebrajskich ze starożytności, żeby nie brać dzisiaj tak po prostu, bo zaczniemy myśleć, że Jezus nawoływał do nienawiści, żeby mieć w nienawiści swojego ojca lub matkę. To jest taki byłby skutek właśnie nierozważnego czytania Pisma Świętego. No dobrze, kochani, język apokaliptyczny, dosłowność czy przenośnia? Dosłowność czy przenośnia? Zobaczmy. Żydowscy prorocy, żydowscy królowie, król Dawid na przykład, używali specyficznego języka opisującego zniszczenie odstępczych narodów. I zaczniemy od Księgi Izajasza, 13 rozdział. Jeśli macie Pismo Święte, otwórzcie proszę. Izajasza, 13 rozdział, wersety pierwszy, a później od 6 do 11 i jeszcze 13. Ale generalnie jest to Izajasz 13 rozdział. Brzemię Babilonu, czyli jest to wyrok na Babilon. Brzemię Babilonu, które widział Izajasz, syn Amosa. Zawódźcie, bo bliski jest dzień Pana. Prorokował wtedy Izajasz o zniszczeniu Babilonu. I wiemy, że Medopersowie zniszczyli Babilon. Przyjdzie jak spustoszenie od Wszechmocnego, dlatego wszelkie ręce opadną, a każde serce człowieka struchleje. Zobaczcie, wszelkie ręce opadną, a każde serce człowieka struchleje. Czy chodzi o wszelkie ręce na całej planecie Ziemia? Albo każde serce wszystkich ludzi, którzy wtedy żyli również w Australii czy w Ameryce Południowej? Tak samo kiedy Zachariasz mówi, że ujrzy go wszelkie oko, Zachariasz to doprecyzowuje. Czyli, bo to znaczy to samo, czyli ci, którzy go przebili. Więc nie, że ujrzy go wszelkie oko, również osób niewidomych, niewierzących, niewidomych, albo dzieci embrionów, które się jeszcze nie wyłoniły, nie wykształciły, tak? Ale ujrzą go ci, którzy go przebili. O tym prorokował Zachariasz. To jest troszeczkę inny temat, ale zobaczcie, wszelkie ręce i każde serce nie zawsze oznacza wszystkich ludzi na planecie. Tak samo jak Bóg mówi, wyleję ducha mego na wszelkie ciało, wiemy, że nie na wszelkie ciało po prostu, bo niewierzący nie otrzymali ducha w dzień Pięćdziesiątnicy. Uniwersaliści będą się trzymać tego, że tak, na wszelkie ciało, że wszyscy mają Ducha Świętego. Ale <clears throat> myślę, że się zgodzicie ze mną, że nie wszyscy mają Ducha Świętego. I będą przerażeni, czytam dalej Izajasza 13, i będą przerażeni, ogarną ich skurcze i boleści, będą wić się z bólu, jak rodząca kobieta, bóle rodzenia, coś to też nam mówi. Jeden na drugiego spojrzy z osłupieniem, ich twarze będą podobne do płomieni. Oto dzień Pana nadchodzi, okrutny, w zapalczywości i srogim gniewie, aby zamienić tę ziemię, czy chodzi o planetę, czy raczej właśnie brzemię Babilonu, aby zamienić tę ziemię w pustynię i wytępić z niej grzeszników. I pamiętajmy, to nie Bóg wytępił, to nie Bóg sprowokował Medopersów, żeby najechali Babilon i zabili tam ludzi, tylko natchniony autor widział w tym wszystkim kolej historii zbawienia, która miała swój kluczowy moment w Chrystusie, kiedy przyszedł tutaj na ziemię i kiedy też ta odstępcza Jerozolima miała być zniszczona. To jest ten sam język. Posłuchajcie dalej, Izajasz 13. Gwiazdy nieba bowiem i ich konstelacje nie będą jaśniały swoim światłem. Słońce się zaćmi, gdy tylko wzejdzie, a księżyc nie zabłyśnie swoim światłem. I ukarze świat za jego zło i niegodziwych za ich nieprawość. Zobaczcie, mamy tutaj gwiazdy nieba i konstelacje nie będą jaśniały swoim światłem. Słońce się zaćmi, księżyc nie zabłyśnie swoim światłem. Znowu język apokaliptyczny, bo myślę, że domyślamy się, że jest to przenośnia, dlatego że chodziło o Babilon, brzemię Babilonu. Czy wtedy słońce przestało świecić? Czy gwiazdy nie dały swojego blasku? To jest przenośnia. Dla tamtych ludzi był to koniec ich świata. Tak jakby zgasło słońce, jakby zgasły wszystkie gwiazdy i jest mrok. Po prostu jest mrok. I ukarze świat, mówi Bóg tam. Ukarze świat. Czy cały świat został ukarany, gdy Babilon został najechany przez Medopersów? No nie. <clears throat> To był po prostu świat tamten. Ta cywilizacja Babilonu.
I ukarze świat za jego zło i niegodziwych za ich nieprawość, położę kres pysze zuchwałych i poniżę wyniosłość okrutników. Maria też mówiła w swoim Magnificat, wielbi dusza moja Pana, w pierwszym rozdziale Ewangelii Łukasza, że On wywyższa pokornych, a władców strąca z tronu. O czym Maria prorokowała? O zburzeniu Jerozolimy. Też, kochani, nagram jeszcze odcinek o tych wydarzeniach poprzedzających narodzenie Pana Jezusa, bo zbliżają się święta wielkim krokiem. Znaczy, nie wiem, czy wielkim, ale zbliżają się w każdym razie. Dlatego zatrząsnę niebem. Zobaczcie, zatrząsnę niebem, a ziemia ruszy się ze swego miejsca pod zapalczywością Pana zastępów i w dniu Jego srogiego gniewu. Czyli wstrząsnę niebem i ziemią. A chodziło o zburzenie Babilonu. Musimy uznać, kochani, ten poetycki, taki przesadny język apokaliptyczny. Tutaj mamy na przykładzie zburzenia Babilonu. Zobaczmy dalej, kochani, i to jest też Izajasza 34 rozdział, wersety od 1 do 2 i od 4 do 5. Zbliżcie się, narody, aby słuchać, i wy, ludy, słuchajcie uważnie. Niech słucha ziemia i to, co ją napełnia. Ale znowu, czy chodziło o Nową Zelandię? Niekoniecznie. Świat i wszystko, co się na nim rodzi, bo oburzenie Pana spadło na wszystkie narody. Zobaczcie, na wszystkie narody, również na mieszkańców Grenlandii czy Alaski. Nie wiem, czy wtedy jeszcze tam ktoś był na Grenlandii, ale Ameryka Północna, tak zwani Indianie. Wszystkie narody, jego zapalczywość na wszystkie ich wojska. Wytracił je doszczętnie, wydał je na rzeź. I słuchamy dalej, to jest Izajasza 34 rozdział, przypominam. Wersety 4 do 5 teraz. Cały zastęp niebios stopnieje. Cały zastęp niebios stopnieje, a niebiosa jak zwój zostaną zwinięte. Może to się kojarzy nam z czymś, z Księgą Objawienia. Tak? Niebiosa i ziemia, niebiosa zostały jak zwój zwinięte. Całe ich zastępy opadną, jak opada liść z winorośli i jak opada niedojrzały owoc z drzewa figowego. Te gwiazdy, które spadają jak figi z drzew. Mój miecz bowiem nasyci się na niebie. Miecz Pana nasyci się na niebie. Zobaczcie, to nie jest dosłowność. To, kochani, jest przenośnia. Inaczej pójdziemy w absurdy. Oto spadnie, i teraz jest wytłumaczenie. Oto spadnie na Edom i na lud, który przekląłem, na sąd. Ten miecz spadnie na Edom. Zobaczmy dalej. Ezechiel, 32 rozdział, werset 1, a później 7 do 8. Synu człowieczy, a więc syn człowieczy zawsze oznaczało prorokuj przeciwko narodowi odstępczemu. Jezus też o sobie mówił syn człowieczy, gdy syn człowieczy przyjdzie, czy znajdzie wiarę na ziemi?
Bo Jezus płakał nad Jerozolimą. A więc, synu człowieczy, podnieś lament nad faraonem, królem Egiptu. Teraz mamy Egipt, król Egiptu, faraon. A gdy cię zgaszę, zgaszę ciebie, królu Egiptu, faraonie, bo uważałeś, że jesteś synem Boga Ra, słońca. A gdy cię zgaszę, zakryję niebo i zaciemnię jego gwiazdy. Słońce zakryje chmurą, a księżyc nie da swego światła. Wszystkie świecące światła na niebie zaciemnię z twojego powodu i sprowadzę ciemność na twoją ziemię, mówi Bóg. Widzicie? To jest język, który później był używany przez Pana Jezusa w Ewangelii Mateusza, gdy mówił o zniszczeniu Jerozolimy. Ten sam język jest w Księdze Objawienia. Zobaczmy dalej. Joela. Księga Joela, 3 rozdział, wersety 14 do 16. Tłumy, tłumy w Dolinie Wyroku. Bliski bowiem jest dzień Pana w Dolinie Wyroku. Słońce i księżyc się zaćmią i gwiazdy stracą swój blask. I Pan zagrzmi z Syjonu, a z Jerozolimy wyda swój głos. Teraz zobaczcie, czy Syjon i Jerozolima to są dwie różne rzeczy? I Pan zagrzmi z Syjonu, i Pan zagrzmi z Syjonu, a z Jerozolimy wyda swój głos. Nie, to jest jedno i to samo. To jest bardzo ważna koncepcja, jak czytamy księgi Starego Testamentu, ale też jak Pan Jezus mówi wiele rzeczy. On mówi jedną rzecz, a potem ją wyjaśnia. Tak samo tutaj, z Syjonu Pan zagrzmi, a z Jerozolimy, ale to jest jedno i to samo, a z Jerozolimy wyda swój głos. Także zadrżą niebiosa i ziemia. Ale Pan będzie ucieczką dla swego ludu i siłą synów Izraela. Widzicie? Czyli Pan był ucieczką dla chrześcijan, którzy uciekli z Jerozolimy i nie zginęli w wojnie żydowskiej. Zobaczmy dalej. Księga Amosa, 8 rozdział, wersety 1 do 2 i 8 do 9. Amosa, 8 rozdział. To mi ukazał Pan Bóg. Oto stał kosz letnich owoców. Wtedy zapytał, co widzisz, Amosie? Odpowiedziałem, kosz letnich owoców. Pan znowu powiedział do mnie, nadszedł koniec mojego ludu Izraela. Nie będę mu już więcej odpuszczał. Nadszedł koniec mojego ludu Izraela. Wiemy, że Królestwo Północne Izrael zostało najechane przez Asyrię w 722 roku i to był koniec. Natomiast Królestwo Judy i Beniamina zostało najechane w 522 roku, przepraszam, w 586 roku przez Nebukadnesara. Ono potem zostało tak stopniowo odbudowywane. Następnie Aleksander Wielki zdobył tereny właśnie Izraela i Judy, ale Juda Machabejczyk w 150 roku przed Chrystusem dokonał wyzwolenia Izraela, stąd obchodzą Żydzi święto Hanuki.
Ale później znowu Pompejusz w 60 bodajże 6 lub 3 roku przed Chrystusem zdobył ponownie Jerozolimę i od tej pory Cesarstwo Rzymskie panowało na terenie całej Palestyny. No ale czytamy dalej, Amosa 8 rozdział. Czyż z tego powodu nie zadrży ziemia i nie będzie lamentować każdy, kto w niej mieszka? Czy z tego powodu, że lud Izraela wtedy ucierpiał, to czy lamentowała Ameryka Północna, Południowa? Przepraszam, to nie jest sarkazm, to są konkretne pytania. Że lamentować będzie cała ziemia. Musimy zrozumieć, że ziemia w mentalności hebrajskiej, starożytnej może oznaczać ten teren, gdzie rozgrywają się te rzeczy. Cała ziemia, cała nasza ziemia. Wzbierze się cała jak rzeka, ta ziemia, z powodu tego lamentu i zostanie porwana i zatopiona jakby przez rzekę Egiptu. Jakby. Zobaczcie, tu jest dużo takich przenośni, niuansów. W tym dniu, mówi Pan Bóg, sprawię, że słońce zajdzie o południu i przyprowadzę na ziemię ciemność w jasny dzień. Znowu mamy język, kochani, apokaliptyczny, poetycki. Zobaczcie teraz, jak Dawid, to jest psalm 18 i to samo jest w drugiej księdze Samuela, 22 rozdział. To jest modlitwa Dawida, gdy został wyratowany od Saula. Tak samo Pan Jezus powoływał się na Psalm 22 na przykład na krzyżu, ponieważ tak jak Dawid był wtedy wyratowany od Saula, chociaż czuł, że Bóg go opuścił, ale potem przyszedł do zrozumienia, nie, Bóg mnie nie opuścił, bo Pan nie wzgardził głosem ubogiego. To jest dalej w psalmie 22. Pan nie odwrócił od biednego swojego oblicza. To jest psalm 22, który Jezus cytował z krzyża, tylko wisząc na krzyżu nie był w stanie przeczytać, wyrecytować, wyśpiewać, bo psalmy się śpiewało, Jezus zaśpiewał z krzyża. On nie był w stanie zaśpiewać całego psalmu. A tutaj mamy psalm właśnie 18 Dawida. Przewodnikowi chóru, psalm sługi Pana, Dawida, który wypowiedział do Pana słowa tej pieśni, gdy go Pan ocalił z rąk wszystkich jego wrogów i z ręki Saula. Tak jak Jezusa ocalił z ręki tego Saula pierwszego wieku religijnej, odstępczej Jerozolimy, tych systemów religijnych, faryzeuszy, saduceuszy, kapłanów. I Dawid powiedział wtedy: będę Cię miłował, Panie mocy moja. Pan moją skałą, moją twierdzą, to są przenośnie, i wybawicielem, mój Bóg moją opoką.
Przenośnia, ale realna przenośnia, której będę ufał, moją tarczą. Przenośnia, ale za tą przenośnią stoi realna rzeczywistość. I rogiem mego zbawienia. Ten róg, w który się dmuchało, żeby wydał ten dźwięk zwycięstwa. Moją warownią. W moim utrapieniu wzywałem Pana i wołałem do mego Boga. Cały czas Psalm 18. Ze swojej świątyni usłyszał mój głos. Ze świątyni, z nieba. Świątynia i niebo dla Żydów w ich mentalności to było jedno i to samo. A wołanie moje dotarło przed jego oblicze, do jego uszu. Wtedy ziemia poruszyła się i zadrżała, a posady gór zatrzęsły się i zachwiały od jego gniewu. Z jego nozdrzy unosił się dym. Ciekawe. Z jego ust buchnął ogień trawiący, węgle zapaliły się od niego. Nachylił niebiosa i zstąpił. Nachylił niebiosa i zstąpił, a ciemność była pod jego stopami. Dosiadł cherubina i latał, latał na skrzydłach wiatru. Zobaczcie, czy to jest dosłowność, czy przenośnia? Czy ktoś będzie się upierał, że to jest dosłowność? Z ciemności zrobił sobie ukrycie, namiotem wokół niego były ciemne wody i gęste obłoki nieba. Wyobrażamy sobie bitwę. To jest opis bitwy, kochani, Dawida z jego wrogami. Przed jego blaskiem rozeszły się jego obłoki, grad i węgle ogniste, i zagrzmiał Pan na niebiosach. Najwyższy wydał swój głos, grad i węgle ogniste. Wypuścił swe strzały. Kto strzelał? Ludzie Dawida strzelali. Wypuścił swe strzały i rozproszył ich, cisnął błyskawicami i ich rozgromił. Być może była burza wtedy, albo to brzmiało jak burza. Starcie, natarcie dwóch armii. I ukazały się głębiny wód. I odsłoniły się fundamenty świata od Twojego upomnienia, Panie, i od podmuchu tchnienia Twoich nozdrzy. Podmuch tchnienia Twoich nozdrzy. Pan Jezus też miał niegodziwca zgładzić tchnieniem swoich ust. To jest też opis zniszczenia tej religijnej Jerozolimy wraz nawet z całym budynkiem, z całą budowlą, ósmym cudem świata, świątynią Heroda. Kochani, mam nadzieję, że to widzimy. Psalm 78, zobaczcie, wersety 65 do 66. Psalm 78, wersety 65 i 66. Lecz potem Pan ocknął się jakby ze snu, jak mocarz wykrzykujący od wina, i uderzył na tyły swych wrogów, okrył ich wieczną hańbą. Mam nadzieję, że widzimy tutaj przenośnie, a nie Boga, który jest mocarzem, który napił się wina i teraz ktoś go zdenerwował i on tutaj robi rozróbę.
Kochani, Jezus Chrystus, nasz Pan i apostołowie również byli Żydami w tej właśnie kulturze i opisując ostateczny koniec świątyni w Jerozolimie i tego całego dramatu 1 100 000 Żydów, ale odstępczego Izraela, używali podobnych zwrotów, tak? Podobnych zwrotów doskonale zrozumianych dla bezpośrednich odbiorców. Oni dobrze rozumieli. Mateusza 24, 29. Pan Jezus mówi, a zaraz po ucisku tych dni słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku, gwiazdy będą spadać z nieba i moce niebieskie zostaną poruszone. To samo. Teraz Piotr w dzień Pięćdziesiątnicy, Dzieje Apostolskie, 2 rozdział, 20 werset. Słońce się zaćmi, a księżyc zmieni w krew, zanim nadejdzie ten dzień pański, wielki i okazały. Przedziwny, przedziwny dzień. Księga Objawienia, 6 rozdział, wersety 12 do 14. I zobaczyłem, gdy otworzył szóstą pieczęć, a oto nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi i słońce stało się czarne jak włosiany wór, a księżyc stał się jak krew. O tym jeszcze kiedyś też opowiem, o księżycu, który zmienia się w krew, co to znaczyło. Gwiazdy niebieskie spadły na niebie, podobnie jak drzewo figowe zrzuca niedojrzałe figi. Wcześniej czytaliśmy u Izajasza o tym. Gdy potrząśnie nimi gwałtowny wiatr. I niebo ustąpiło jak zwój zrolowany. Znowu, wcześniej była o tym mowa. A każda góra i wyspa ruszyły się ze swoich miejsc. To nie jest dosłowność, to jest ten sam język, którego używał Ezechiel, Izajasz, Amos. Wiecie, ewangelista Łukasz zadbał o to, żebyśmy dzisiaj wiedzieli, że Jezus ostrzegał jego pokolenie, że to pokolenie będzie świadkiem tych wydarzeń zniszczenia Jerozolimy i jego przyjścia. Zobaczmy Łukasza 23 rozdział, wersety od 27 do 31. Łukasza 23, wersety 27 do 31. I szło za nim wielkie mnóstwo ludzi i kobiet, które płakały nad nim i zawodziły. Ale Jezus zwrócił się do nich i powiedział: Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, ale raczej płaczcie nad sobą i nad waszymi dziećmi. Oto bowiem idą dni, kiedy będą mówić: błogosławione niepłodne łona, które nie rodziły i piersi, które nie karmiły. Wtedy zaczną mówić do gór: padnijcie na nas, a do pagórków przykryjcie nas, bo jeśli z zielonym drzewem tak się dzieje, cóż będzie ze suchym?
I właśnie te wydarzenia miały miejsce podczas wojny żydowskiej. I czytamy o tym w Księdze Objawienia w 6 rozdziale, werset 15-17. A królowie ziemscy i możnowładcy, czyli ci, którzy rządzili Jerozolimą, i bogacze, i wodzowie, i mocarze, i każdy niewolnik, i każdy wolny ukryli się w jaskiniach i skałach górskich. To jest Księga Objawienia, 6 rozdział, wersety 15-17. I mówili do gór i skał: padnijcie na nas i zakryjcie nas przed obliczem zasiadającego na tronie i przed gniewem baranka. A oni przecież, Żydzi, odrzucili Jezusa jako baranka. Dlatego doświadczyli niejako gniewu baranka. To tak jakbyśmy, wkładając palec do kontaktu, doznali szoku elektrycznego, byli porażeni prądem i powiedzieli, to jest gniew natury, to jest gniew technologii, gniew natury. Ale czy prąd nas zaatakował, czy my zaatakowaliśmy prąd i doświadczyliśmy skutków tego? Bo oto nadszedł wielki dzień jego gniewu i kto może się ostać? Kto może się ostać? O tym też mówił Malachiasz. Gdy Pan przyjdzie do swojej świątyni, kto zniesie dzień jego przyjścia? Kto się ostanie? To jest też mowa o tym, o tych wydarzeniach apokaliptycznych, kochani, eschatologicznych. Rzymianie w ogóle strzelali do Żydów z katapult, używając takich ognistych kul, pocisków i one rzeczywiście wyglądały też jak spadające gwiazdy. Ale to, że zaćmi się słońce, księżyc, tak, to też oznacza, słońce to ojcowie narodu, faryzeusze, kapłani, matka, może tak, matka to bardziej kapłani, bo matka jest związana z kapłaństwem lewickim i kiedy Paweł mówił, że Jerozolima, Górna Jerozolima jest naszą matką, bo my mamy inne kapłaństwo, to Jerozolima Dolna to też jest jakby matka, kapłani jakby byli, reprezentowali oni matkę. Natomiast wszyscy inni byli jak gwiazdy. I jeśli porównamy to właśnie z mieszkańcami Judy, Żydów, współrodaków, to zobaczmy, bo Józef, syn patriarchy Jakuba, miał sen. Śnił mu się jeszcze jeden sen, to jest Księga Rodzaju, 37 rozdział. Śnił mu się jeszcze jeden sen i opowiedział go swoim braciom. Znowu mi się śnił sen, a oto słońce, księżyc i 11 gwiazd pokłoniły mi się. Gdy powiedział to swemu ojcu i swoim braciom, jego ojciec zgromił go i powiedział, i teraz jak zinterpretował Jakub słońce, księżyc, gwiazdy? Cóż to za sen, który ci się śnił? Czy ja i twoja matka przyjdziemy z twoimi braćmi, aby ci się kłaniać aż do ziemi? Ale kochani, wiemy, że tak się stało. I była to zapowiedź Jezusa Chrystusa. Józef był typem Chrystusa.
Kończymy. Czyli zobaczcie, język apokaliptyczny Nowego Testamentu jest zaczerpnięty ze Starego Testamentu. W Nowym Testamencie tak naprawdę nie ma nic, co byłoby dodane, jedynie jest wypełnienie tego, co było w Starym Testamencie. Dlatego nie wyrzucamy Starego Testamentu, bo musimy rozumieć Nowy Testament, który jest wyjaśnieniem Starego Testamentu. I jeśli chcemy, mam nadzieję, że chcemy pozostać intelektualnie uczciwi wobec ludzi i wobec Boga, wobec wierzących, to musimy uszanować zawsze kontekst, styl literacki, język i kulturę tamtego okresu. I to przyniesie nam wolność, bo Jezus przyniósł nam wolność. I nie będziemy oczekiwać ciągle na coś, co już się stało, tylko wejdziemy w pełnię nowego przymierza. Doświadczymy Jezusa właściwie, bo Jezus jest zbawieniem, nie oskarżeniem. I każdy, kto przyjmie to zbawienie, wchodzi w Jego łaskę i On tą łaską rozjaśnia naszą świadomość. Ale religijne umysły, samozbawcze umysły będą oskarżać mnie i ciebie o pychę, że jesteś pyszny, bo Boga nazywasz swoim Ojcem. To samo uczynili Jezusowi. Uważali Go za pysznego, bo Jezus mówił o Bogu, że to jest Jego Ojciec. I żądali znaku. Od ciebie też będą żądać znaku, ode mnie żądają znaku. Pokaż swoim życiem, udowodnij, pokaż. Kochani, to jest język szatana i takim ludziom możemy tylko powiedzieć apagę. Idź precz. Oczywiście nie odrzucamy człowieka, ale odrzucamy tę mentalność, wrogą mentalność, ponieważ są to skorpiony. Ta mentalność to jest skorpion, który kąsa, ale ta teologia jest zniszczona, nie ma do nas dostępu, bo chroni nas krew Jezusa Chrystusa, Jego własna krew. Trzymajcie się, kochani, bądźcie mocni zbawczą łaską Pana Jezusa. Pozdrawiam ciepło. Trzymajcie się.